Cześć słoneczka, z tej strony Sylwia. Witajcie na moim kanale. Super, że ze mną jesteście. Dzisiaj będą metamorfozy, przebieranki i zupełnie nowe stylizacje LOL Surprise. Wystąpią przed Wami urocze bliźniaczki Miss Jive, więc szybko zostawcie kciuki do góry, no i zapraszam Was do oglądania. Na dole w komentarzu każdy z Was teraz pisze hashtag LOL Surprise. Siostra, ja bardzo Cię przepraszam, ale w Twojej garderobie to nie ma żadnych ciekawych strojów. Wiesz co? Wszystko już widziałam. I tę białą sukienkę, i tę żółtą. Powiedziałaś, że dzisiaj będziemy wyglądać wyjątkowo. Siostra, ty tam nie marudź, bo nawet nie masz pojęcia, co ja tutaj dzisiaj przygotowałam. Uuu, widzę, że jakaś niespodzianka. A co to takiego? No chyba przed siostrą nie będziesz miała tajemnic. No to słuchaj, będzie kolorowo, błyszcząco i będzie mnóstwo brokatu. Wow, siostra, ale super, ale czad. Naprawdę? Będziemy dzisiaj brokatowymi LOL Surprise? Ale ekstra. Wiesz, że zawsze chciałam taką brokatową laleczkę poznać? Ja właśnie ostatnio widziałam się z tymi laleczkami. Pożyczyłam od nich trochę brokatu, trochę błyszczących kietek, no i możemy się dzisiaj przybierać. No to siostra, dalej szybko zaczynajmy. W końcu jak zmienimy stroje, będziemy wyglądać troszeczkę inaczej. Laleczki LOL Surprise nie mogą się doczekać, kiedy w końcu zaczną się przebierać. A wy lubicie zmieniać stroje swoim laleczkom LOL Surprise? Lubicie, kiedy wyglądają zupełnie inaczej? Bo tutaj dla Was przygotowałam dzisiaj mnóstwo brokatu. Siostra, siostra, ja pierwsza, dobra? Jestem gościem tutaj u Ciebie, więc chciałabym ubrać ten różowy strój. Ciekawe, czy fajnie będę w tym wyglądać. Na początek oczywiście musimy ściągnąć ubranie. Odkładamy górę. Ściągamy buciki, bo również buty będą do tego stroju całe brokatowe. I uwaga, jeszcze spodenki. I mamy teraz Golasa LOL Surprise. O rany, ale ciężko, słuchajcie, schodzą te spodenki. A, goła pupa, zobaczcie, mamy tutaj tylko szarfę z napisem Miss Jive. Proszę się ze mnie nie śmiać, proszę nie patrzeć na moje gołe ciało. Pupa nie jest do oglądania. Szybko, ubieram się, zaraz będę wyglądać przepięknie. Czy ten brokat będzie tutaj pasować? Zobaczcie. I kochani, jeżeli macie pomysł na jakieś inne przebieranki, na jakieś inne zabawy z LOL Surprise, to piszcie mi to koniecznie na dole w komentarzu. Sukienka chyba pasuje idealnie.
Buciki również mają ten sam odpowiedni rozmiar. No i słuchajcie, teraz najważniejsza rzecz, czyli opaska na głowę. Ona również jest brokatowa, z takimi kwiatkami. Myślę, że w tych włosach, zobaczcie, wygląda przepięknie. Możemy ją bardziej tak z przodu zrobić. O. Wow, zobaczcie, wśród tej czarnej fryzury wygląda ekstra. Moim zdaniem ta laleczka teraz po prostu wygląda jak piękna, różowa księżniczka.
No i jak, siostra? Może być? Bo ja czuję się ekstra. Chyba już nigdy nie ubiorę tego niebieskiego garnituru. Od dzisiaj zawsze będę brokatową laleczką.
O rany, siostra, ale ci zazdroszczę. Ty wyglądasz pięknie. Mogłabyś zostać Miss Świata albo w ogóle Miss Laleczek LOL Surprise. Eee, no co ty? Zaraz jak ubierzesz coś brokatowego, to też będziesz wyglądać pięknie. O, no nie wiem, nie wiem. Wydaje mi się, że do mnie brokat nie pasuje. Ale oczywiście coś przymierzę, żeby nie było, bo też chciałabym tak błyszczeć jak ty. No i znowu, aby zacząć przebieranki, musimy najpierw rozebrać naszą laleczkę. Wszystko po kolei ściągamy. Czy ona również ma tę szarfę? Zgadza się, jest szarfa z napisem Miss Jive, czyli Miss takiego tańca. Wszystko się zgadza, fryzura jest ok. No to zaczynamy przebieranki.
O nie, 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 na mnie też proszę nie patrzeć, tylko szybko ubrać mi ten niebieski strój, ten co leży, o, tam za mną, szybko!
Jak szybko, kochani, no to szybciutko ubieramy. Nie traćmy ani chwili. Na początek bluzeczka. O, fajna, zobaczcie, taka biała z brokatem. Teraz spódniczka. <laughs> Też wygląda śmiesznie, wiecie co? To jest taki dwuczęściowy strój. I buciki przepiękne, białe. Jednak one nie mają tutaj brokatu.
No widzisz? Bez sensu. Do mnie w ogóle ten brokat nie pasuje. Ty to jesteś piękna księżniczka, a, a na mnie to ta spódniczka jest chyba za mała.
Wiedziałam, że tak będzie. Ty zawsze jesteś tą piękniejszą siostrzyczką. Ej, ty się stuknij w głowę. My jesteśmy bliźniaczki, takie same. Najpierw mówiłaś, że wyglądam pięknie. To ty też jesteś piękna. Ale skoro teraz mówisz, że ty jesteś beznadziejna, to ja pewnie też tak wyglądam.
Nie, nie, siostra, po prostu do ciebie bardziej pasuje ten brokat.
No to może po prostu zmień strój. Tutaj widzę, że leży taka sukienka na blacie yy, przy twojej toaletce. Ubierz ją. Może ona będzie do ciebie pasować. Może w tym poczujesz się lepiej.
No dobra, niech ci będzie. Spróbuję.
Najpierw tylko pozbędziemy się tego niebieskiego stroju, który, no szczerze mówiąc, nie za bardzo tutaj pasuje. Jeszcze bluzeczka. A, słuchajcie, ciężko schodzi. No i teraz możemy ubrać laleczce tę piękną sukienkę. I co? Jak teraz? Lepiej? Bo ja nadal uważam, że to do mnie nie pasuje. O la la, siostra, ale zaszalałaś. Wyglądasz jak prawdziwa królewna. Masz jeszcze złotą koronę na głowie. Ty to powinnaś się przejrzeć w lusterku, bo moim zdaniem prawdziwa z ciebie księżniczka. Oj, nie, siostra. Nie to, że jestem marudą, ale... Hmm, patrzę tak z każdej strony i to do mnie nie pasuje. Znowu jakoś tak dziwacznie wyglądam, jakbym szła na bal przebierańców. Torki, to ja już nie wiem, siostra, o co w tym wszystkim chodzi. Chciałaś brokat, chciałaś błysk, a teraz kręcisz nosem. Co się dzieje, siostra? Może ty chora jesteś? Źle się czujesz? O, czemu tak marudzisz? Bo, bo ja bym chciała wyglądać tak jak ty, taka piękna, różowa. O rany, mam ci oddać twoją sukienkę? Nie, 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 nie chcę, żebyś jej ściągała. Ty wyglądasz ekstra. Co, siostra? Nawet koty zrobiły dziwną minę przez to twoje marudzenie. One same, jako koty, prędzej zdecydowałyby się już na jakiś strój. Wyszczerzyły oczy, są zdziwione, bo narobiłaś bałaganu w tej garderobie. Oj, siostra, wcale mi nie pomagasz. Ja po prostu nie mogę się zdecydować. Moim zdaniem to nie pasuje. Jakoś dziwnie wyglądam. Chyba ja nie lubię sukienek. No to spróbuj z tym strojem tutaj. Zobacz, to jest taki różowy płaszczyk. Do tego jest czapeczka. To nie jest sukienka, to nie jest słodziutkie, ani księżniczkowe. Może w tym się poczujesz lepiej. O, siostra, dobry pomysł. Wcześniej nie zauważyłam tego stroju. Widzisz, gdyby nie ty, cały czas bym marudziła. Dobra, to ja czekam. Już mi się powoli zaczyna nudzić. Ubieraj się w to szybko, no i pokaż nam, jak wyglądasz. Ściągam tę sukienkę, która wcale mi się nie podoba. Nie pasuje to do mnie w ogóle. Chyba już bym wolała chodzić nago. Korona też wypada z mojej głowy. O rany, cała się poczochrałam. O, od razu lepiej. No i można teraz zacząć się ubierać. Oby ten płaszczyk tylko pasował idealnie.
Uwaga. Jest! Zobaczcie. Chyba dobrze to wygląda. Do tego jeszcze apaszka. To jest taki wiosenny płaszczyk. Buciki całe czarne, brokatowe, z różowymi elementami. I uwaga, na sam koniec, czy uda nam się na tę burzę loków włożyć beret? Udało się!
Siostra, to jest to! W końcu coś, co mi się podoba! Wow! O takim czymś marzyłam!
Eleganckie, nie ma sukienki i mnóstwo brokatu.
O,
Nareszcie, w końcu zdecydowałaś się na coś. Moim zdaniem wyglądasz pięknie. <laughs> Pasuje do ciebie ten kolor. Teraz we dwie jesteśmy brokatowymi laleczkami. Siostra, nie traćmy czasu. W takich strojach to my musimy iść na miasto. Pokazać się innymi y, laleczkami. Muszą nas zobaczyć, podziwiać i miejmy nadzieję, że też będą chciały się z nami poprzebierać. Przecież im więcej brokatu, tym lepiej. Może nasze koty zrobimy jeszcze brokatowe. Ups, <laughs> chyba nie spodobał im się ten pomysł, bo od razu uciekły. Nie szkodzi. Wiesz dlaczego? Bo więcej brokatu będzie dla nas. To już koniec historii na dzisiaj, kochani. Były przebieranki i był brokat. Laleczki, zobaczcie, wyglądają teraz zupełnie inaczej. Moim zdaniem nawet ładniej niż kiedy miały ubrany ten oto niebieski strój. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Czekajcie na kolejny odcinek. Zupełnie nowy. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!